Cześć słoneczka, witajcie na kanale Poziomka. Dzisiaj pokażę Wam zestaw wszystkich zabawek z serii Happy Meal z McDonalda z filmu Sekretne życie zwierzaków domowych. Dajcie mi koniecznie znać na dole w komentarzu, czy wybieracie się do kina na ten film, czy widzieliście pierwszą część, a ja zaraz pokażę Wam moją gigantyczną kolekcję zabawek. Gdy spojrzymy już na same pudełeczka od Happy Meala, od razu widzimy zwierzaki, które właśnie są bohaterami najnowszej części Zwierzaków Domowych 2. Uroczy biały psiak, no a tutaj główny bohater, czyli Max, mój ulubiony psiak, któremu tutaj na dole wystaje gigantyczny nos. Oprócz tego mamy certyfikat adopcji zwierzaka. Jeżeli Wy jesteście posiadaczami jakichś zwierzaków, to możecie sobie wypełnić ten certyfikat, zaświadczyć, że jesteście dumnym właścicielem zwierzaka. Ja akurat mam kota, moi drodzy. No ale jeżeli Wy macie jakiegoś zwierzaka, to napiszcie mi to na dole w komentarzu. Trzy pudełeczka, w środku mnóstwo niespodzianek, więc sięgam po pierwszą i uwaga, uwaga. Od razu mamy głównego bohatera, czyli Maxa. Wygląda ekstra, jakby był wyciągnięty prosto z filmu. Mamy tutaj pokazaną kolekcję wszystkich zwierzaków. Koty, psy, chomiki, króliki. Wszystko, co tylko chcemy. Widzę Maxa tutaj w trzech różnych odsłonach. A tutaj Maksiu, tadam, tadam, ma piłeczkę. I cóż my możemy z tym zrobić? Maksiu rusza głową. W ten oto sposób, gdy poruszamy tylko jego ogonem. Ekstra to wygląda. Maksiu ma w buzi zieloną piłkę. Jeżeli uwielbiacie tego psiaka, no to koniecznie powinniście mieć tę zabawkę, moi drodzy, w domu. Tadam, tadam! Ponownie sięgam do pudełka. I znowu mamy tym razem przepięknego białego psiaka. To już nie jest Maksiu. Tutaj mamy psiaka, który, o rany, potrafi sam się poruszać. Muszę to koniecznie sprawdzić. Wygląda ekstra na takiej platformie niebieskiej. No i o co chodzi? Naciągamy to naprawdę? No i teoretycznie to powinno jeździć. Poczekajcie, spróbuję jeszcze raz. A, faktycznie! Zobaczcie, psiak sam się porusza. Wystarczy nakręcić. Co prawda tutaj jest pokazane, że on powinien takim zygzakiem jeździć.
O, a mi po prostu psiak ucieka do przodu. Jest to figurka numer 2. Nic innego się tutaj z nią nie dzieje, tylko po prostu musimy ją naciągnąć. Również psiak wygląda jak wyciągnięty z filmu, prawda? Zupełnie jak nasz uroczy Maksiu. To pudełko z Maksiem już zamykam i wymienię sobie na to pudełeczko, bo tutaj mam kolejną porcję moich figurek. Również pojawią się tutaj figurki z nowymi bohaterami z drugiej części. I uwaga, uwaga. Cóż tutaj mamy? O, mamy chomika! I jak to przystało na chomiki, ten również jest w takim kółeczku obrotowym. Zobaczcie, zaraz Wam go pokażę. Ale śmiesznie, zobaczcie. Nie można go stąd wyciągnąć, ale możemy tym poruszać, a nasz chomik będzie stał w miejscu. Chomiczki, jak wiemy, są malutkie. Patrzcie, jak fajnie kręcę tym, a chomik pozostaje nieruszony, jakby stał cały czas w miejscu, jakby to on biegał na tym kółku. Ten, kto ma chomika, wie, że one potrafią bardzo szybko na tym biegać i nieźle hałasować, prawda? Sięgam, sięgam dalej, tudum, tudum. I mamy, o, słuchajcie, jakiegoś fajnego psiaka z taką kością w buzi. Jest to również psiak, który również robi coś, gdy pociągniemy za jego ogon. Sprawdźmy, co się dzieje. Tak, w ten sposób rusza buzią. Rusza w zasadzie całą głową na boki. Wygląda ekstra. Szkoda, że nie ma prawdziwego futerka. Czarno-brązowo-białe. Do tego taka tutaj apaszka, taka chustka. Ogon ciągniemy do tyłu i rusza nam się tutaj głowa. Kość jest wyciągana? No nie, kochani, niestety. Ale psiak podobnie tak jak Maksiu, widzicie, rusza główką. A tutaj z kolei ją obraca. Wygląda przepięknie ta figurka. Dajcie mi znać, czy znacie tego psiaka. Tadam, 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 kto na Ciebie czeka? A właśnie, że ktoś tam jest jeszcze w środku, moi kochani. Mamy tutaj, tadam, kolejnego psiaka. Tadam, tadam. Czy to jest Max? Tylko że jakoś tak dziwnie wygląda, taki malutki, bo zauważyłam tutaj z boku na tym opakowaniu różnych bohaterów. No jest oczywiście Tuptuś, nasz króliczek, jest Pimpek, jest chomik Norman, a właśnie to jest Norman, którego przed chwilą miałam, Daisy, Chloe oraz Mały. Mały wygląda jak Maksiu, tylko kiedy był malutkim szczeniaczkiem. I to jest chyba właśnie on. A, zobaczcie!
Jego uszy się ruszają. Mały psiak potrafi z miłości do swojego właściciela. Widzieliście, co zrobić? Z uszami zrobić serduszko. W ten oto sposób, ależ słodka figurka. I gigantyczny czarny nos. <laughs> Wygląda naprawdę ekstra. Czekajcie, jak to się robi? O, takim jakimś jednym ruchem? Jak ja to przed chwilą zrobiłam, poczekajcie. O, w ten sposób. I mamy zrobione serduszko z naszych uszu. Wygląda przesłodko. Jak Maksiu. Czy to jest mały Maksiu? Dajcie mi znać na dole w komentarzu, bo ja kompletnie nie znam fabuły drugiej części. Nie czytałam. Czekam, aż pójdę do kina, aby tutaj nie dowiadywać się jakichś rzeczy. Ale figurka wygląda ekstra. Czas na ostatnie pudełeczko z zabawkami. Tym razem jest to takie zwykłe pudełko od Happy Meala. A w środku powinnam mieć aż 3 zestawy. Pierwszy z nich, a w środku gruby, gigantycznie gruby kocur, który ciągle lubi jeść. Czyli Chloe. Pamiętacie, jak ona jadła dużo rzeczy z lodówki w pierwszej części? Och, naprawdę było tego mnóstwo. Cóż my tutaj mamy? Jakiś mechanizm. Co się dzieje? Włączamy kota. I coś się będzie działo. A, zobaczcie. Nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie, ale tutaj świeci się laser. I nasz kocur po prostu goni laser, jak to zwykle bywa u kociaków. Gdy wyłączymy, no mówię Wam, tutaj świeci się światełko, widzicie? Na obroży i ten laser jest po prostu ganiany przez tego kocura. Powiem Wam szczerze, że ja też mam w domu taki laser i mój kociak również, gdy tylko go zapalę, to goni za tym czerwonym małym światełkiem. Ale jak przystało na Chloe, to jest po prostu grubym, gigantycznym, spasionym kocurem. Tadam, tadam. Cóż my tutaj mamy? O, no jakiegoś nowego bohatera. Jak on miał na imię? Poczekajcie. Pimpuś? Byłam blisko, sprawdziłam, to jednak nie jest Pimpuś, tylko Pimpek. <laughs> Zobaczmy, co też Pimpek robi. Pimpek się jakoś trzęsie? Ach tak, w ten oto sposób. Jest to taka figurka, która się buja na boki, gdy ją dotkniemy. Jeszcze oczy się ruszają psiakowi. On też jest jakiś gruby. Co on zjadł, że ma taki duży brzuszek? Ale patrz, jak fajnie się buja, patrzcie. O, wystarczy, że nim poruszamy na boki, tak jak jest pokazane tutaj na ulotce.
I psiak zaczyna się bujać. On jest pokazany tutaj na ulotce, na samej górze. I wygląda przesłodko. Na samym końcu ostatnia zabawka. Jest to, zobaczcie, jaki czarno-biały zwierzak. No, powiem szczerze, że ja nie mam pojęcia, kto to jest. To jest jakiś nowy bohater. Czy to jest kot? Nie, no słuchajcie. Wygląda jak kocur. I coś tutaj się z nim robi. Poczekajcie, każą mi nacisnąć. I jemu nogi się uginają? Ach, tak, w ten sposób. Patrzcie. I podskakuje. Jeszcze raz. <laughs> Wow, no to powiem szczerze, że jest fajnie wymyślone. Uwaga. Podskok kocura. Kocur wygląda jak jakiś tygrys. Może to jest właśnie jakiś tygrys. Oczy ma niebieskie, trochę zeza. Przepiękną taką sierść białą w czarne kreski. I bardzo śmiesznie podskakuje. I na koniec jeszcze raz Was zapytam, czy wybieracie się do kina na Sekretne Życie Zwierzaków Domowych 2? Czy byliście już w McDonaldzie? Mieliście zestawy Happy Meal z tymi oto zwierzakami? Koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu. Moja kolekcja składa się z 8 różnych figurek, no i zwierzaki wyglądają przepięknie. Więcej zwierzaków oczywiście pojawi się jeszcze na kanale Bajkowo TV. Tam również one wystąpią, może z laleczkami LOL Surprise albo w jakiejś innej historii. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pa, pa!